Jeżeli ktoś do mnie dzwoni jakoś, nie wiem, powiedzmy w środku nocy, e, czy kiedy no jestem po prostu zajęty, czy zdenerwowany, e, przepraszam bardzo. E, halo, poradnia weterynaryjna?
Halo, halo, poradnia psychologiczna?
Halo, poradnia weterynaryjna. Właściwie tak, ale muszę mówić weterynaryjna, bo
Psychologiczna poradnia?
oficjalnie tak. Niestety prawo polskie nie uznaje, że zwierzęta mają psychikę, dlatego po prostu klinika weterynaryjna.
Co pan nie powie, to jest mój powód. Dlatego mam depresję. Czuję się nierówno traktowany.
Aha.
Sytuacja następująca. Składam podanie do McDonalda.
Aha.
Dzwonią, mówią, że C V wygląda obiecująco. Ja już cały w skowronkach. Biegnę do biura na rozmowę. Cały w skowronkach. Będzie na mieszkanie, na jedzenie, tak se myślę.
Mhm.
Wpadam i kurwa drzwi są za małe. Za małe drzwi.
Rozumiem.
Nieprzystosowane do dużych ssaków morskich. Patrzę obok, jest podjazd dla inwalidów.
Rozumiem.
Ale żeby coś dla ssaków morskich, dla ssaków morskich kulka w łeb najwyraźniej. Tak się nas traktuje.
Zaraz, czyli nie ma pan ani pieniędzy, ani pracy w tej chwili.
Nie mam, ale nie jest tak, że nie chcę mieć.
Wobec tego w jaki sposób zamierza pan zapłacić za tę rozmowę? Jest za trzydzieści złotych naliczone w tej chwili.
O chuj!
Takie są ceny, to jest standardowa... Znajdziemy was.